Business Intelligence, czyli BI, to po polsku analityka biznesowa, która jest pojęciem bardzo szerokim i dotyka poszukiwania oszczędności, optymalizacji procesów w wielu obszarach oraz wyszukiwania nieformalnych i niejawnych związków między danymi. Dlaczego systemy BI powstały i dlaczego tak dynamicznie się dzisiaj rozwijają? Wynika to głównie z tego, że jest bardzo duże zapotrzebowanie na wiedzę wynikającą z ogromnej ilości dostępnych informacji. Jest dostępnych coraz więcej źródeł danych, na przykład internetowe social media, systemy internetowe, które generują bardzo dużą ilość informacji o kliencie, tego jak się zachowuje, jakie ma preferencje. Dane często są w postaci nieustrukturyzowanej i sprawiają trudności podczas analizy narzędziami tradycyjnymi opartymi o silniki regułowe. Trudności te wynikają też z dużej ilości danych, bardzo dużej częstotliwości ich dostarczania oraz potrzeby ich integracji. Jakie zatem powinny być cechy nowoczesnych systemów Business Intelligence? Powinny przede wszystkim dysponować łatwością użytkowania i zrozumieniem danych dla użytkownika końcowego. Powinny pozwalać również na optymalizację procesów i ich automatyzację. Systemy te powinny być również systemami otwartymi, czyli powinny pozwalać na możliwość dodawania nowych źródeł danych oraz tworzenia własnych analiz przez użytkowników. I takie właśnie systemy my jako Asseco oferujemy klientom.